Myślę, że to jest ten czas, to jest ta chwila. My chcemy zobaczyć wasze face to face.
Spoko, nie ma najmniejszego problemu.
I właśnie w tym momencie zapraszam. Drodzy Państwo, oczywiście brawka, tak? Ochroniarze, potrzebujemy tutaj was. Będzie się działo przed scenę, proszę bardzo. No i zobaczymy. Już dwudziestego pierwszego listopada spotkają się w oktagonie. Oj, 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 oj. Z młodej piersi się wyrwało, chciałoby się powiedzieć. Dobrze, drogie panie, tyle na dziś z waszej strony. Eee, na razie tylko i wyłącznie złośliwe uśmieszki, ale spotkają się jeszcze na ważeniu i oczywiście ultimatywnie w oktagonie dwudziestego pierwszego listopada. Zusie kontra Dagmara Szewczyk. Nie możecie tego przegapić. Dziękujemy.